Słuchaj uważnie, nikt nie ucieknie przed konsekwencjami. To, co na ciebie knuto, co mówiono za twoimi plecami, co próbowano ci odebrać, wszystko to wraca do tych, którzy to zrobili. Nie ma jak uciec. Prawda wychodzi na jaw, a ci, którzy myśleli, że będą bezkarni, poczują ciężar własnej trucizny. Nie musisz się martwić, nie musisz się mścić, po prostu obserwuj. Sprawiedliwość jest w ruchu, a nic nie może powstrzymać tego, co ma się wydarzyć. Zawsze wiedziałeś, że to się wydarzy. W głębi duszy zawsze to wiedziałeś. Czułeś to w swoim sercu, w swojej intuicji. Zauważyłeś sygnały, zauważyłeś spojrzenia, zauważyłeś ciężar niewypowiedzianych słów. Ale postanowiłeś iść dalej, postanowiłeś się nie skompromitować, postanowiłeś pozostać mocny. A teraz w końcu elementy zaczynają się przesuwać. Ci, którzy cię nie doceniali, którzy myśleli, że mogą tobą manipulować, którzy uśmiechali się do ciebie, podczas gdy knuli przeciwko tobie. Teraz odczuwają skutki tego, co zasiali. Nie wyobrażali sobie, że powrót będzie tak szybki, tak celny, tak niemożliwy do uniknięcia. Ale ty wiedziałeś. Wiedziałeś, że czas wymaga zapłaty. Wiedziałeś, że prawda nie pozostaje zakopana na zawsze. A teraz nadszedł moment. Czas maski się zakończył. Ci, którzy cię zdradzili, którzy cię oszukali, którzy cię wykorzystali, teraz muszą stawić czoła własnym wyborom. Mogą uciekać, mogą próbować się ukryć, mogą wymyślać wymówki, ale nic z tego nie zmienia tego, co już się dzieje. Nie ma już masek do trzymania, nie ma już kłamstw do opowiadania. Ludzie widzą, błędy są ujawniane, fałszywy obraz, który ci ludzie próbowali zbudować, rozpada się na oczach wszystkich. I nie ma sensu prosić teraz o pomoc. Nie ma sensu chcieć zmienić historii, przekształcać faktów, udawać żalu. Każdy krok, który podjęli przeciwko tobie, został zapisany w czasie, a teraz każdy z tych kroków jest spłacany. A ty? Nie musisz nic robić. Po prostu kontynuuj bycie sobą, bo życie już o wszystko zadba. Ciężar sprawiedliwości waży na nich. Nie ma znaczenia, jak długo to trwało. Nie ma znaczenia, że na początku wydawało się, że przegrywasz. Gra nigdy nie była w ich rękach. Zawsze nie chodziło o to, kto krzyczy głośniej, kto kłamie lepiej, kto bardziej inteligentnie manipuluje. Zawsze chodziło o prawdę. A prawda zawsze znajdzie sposób, by zwyciężyć. Czułeś już ciężar niesprawiedliwości. Nosiliłeś ten ból. Płakałeś za to, czego nie zasługiwałeś. Zadawałeś sobie pytanie, dlaczego musisz znosić tyle prób. Ale teraz Teraz nadeszła ich kolej. Teraz to oni czują rozpacz, widząc, jak wszystko się sypie. To oni odczuwają niepokój, zdając sobie sprawę, że nie mają już kontroli. To oni doświadczają samotności tych, którzy kiedyś zostawili cię samego. A ty po prostu obserwujesz, bez urazy, bez złości, bez potrzeby brudzenia rąk. Bo sprawiedliwość nie potrzebuje twojej ingerencji. Już wykonuje swoją robotę. Uniwersum nie wybacza nieuczciwości. Może i trwało to długo, ale powrót zawsze następuje. Za każdą zdradę strata. Za każde kłamstwo ujawnienie. Za każdą niesprawiedliwość nieunikniona konsekwencja. Nikt nie uchodzi bezkarnie, kiedy igra z prawdą. Nikt nie oszukuje wszystkich przez cały czas. Nieuczciwość może kupić czas, może na chwilę zmylić, ale nigdy nie trwa wiecznie. A teraz kurtyny opadają. Ci, którzy cię skrzywdzili, nie mają już dokąd uciec. Ci, którzy śmiali się z twojego bólu, teraz muszą przełknąć własne słowa. To, czego życzyli sobie względem ciebie, puka do ich drzwi, a nie ma wyjścia. A ty po prostu idziesz dalej, bo ta walka nigdy nie była twoja. Czego nie chcieli zobaczyć, teraz nie mogą uniknąć ci sami, którzy cię ignorowali, teraz mówią o tobie. Ci sami, którzy cię poniżali, teraz patrzą w górę, żeby cię dostrzec. Ci, którzy kiedyś odwrócili się od ciebie, teraz chcieliby cofnąć swoje czyny. Ale jest za późno. Mieli mieć szansę, by postąpić właściwie. Mieli okazję, by wybrać prawdę. Ale wybrali najłatwiejszą, najbrudniejszą, najbardziej egoistyczną drogę. I teraz za to płacą. Teraz nadszedł czas, abyś ruszył naprzód, nie oglądając się za siebie. Oni są uwięzieni w swojej własnej grze, a ty? Ty wygrałeś. Odczaja ciężar swoich czynów. Teraz ich dręczy niepokój. Desperacja, którą próbowali zasadzić na twojej drodze, wróciła z pełną siłą. Nie ma już ucieczki. Każde słowo wypowiedziane, by cię zlekceważyć, każdy pogardliwy wzrok, każda manipulacja, wszystko wróciło do prawdziwych sprawców. Pamiętasz ciszę? Uczucie, że jesteś sam? Że nie masz się do kogo zwrócić? Teraz to oni doświadczają tego. Każdy ich krok jest teraz niepewny. Każda próba ukrycia błędów rozpada się przed oczami wszystkich. Starają się utrzymać pozory, ale to jest bez sensu. Czas maskarady dobiegł końca, a nie ma nikogo, kto by ich bronił, bo ci, którzy wcześniej byli obok nich, również zaczęli dostrzegać prawdę. Maski opadły. Sojusznicy napędzani interesem odchodzą, bo nikt nie chce być przy kimś, kto tonie. Teraz wiedzą dokładnie, jak się czułeś. Stałeś się żywą dowodem prawdy.
Przez długi czas próbowali cię przedstawić jako tego złego. Tworzyli zniekształcone wersje historii, rozprzestrzeniali kłamstwa, manipulowali ludźmi przeciwko tobie. Zrobili wszystko, by cię umniejszyć, by sprawić, że wydasz się mały, nieistotny. Ale prawda zawsze zwycięża. A teraz stałeś się żywym dowodem na to, że kłamstwo ma swój termin ważności. Stoisz na nogach, poszedłeś naprzód, wygrałeś, nie musząc grać w tę samą brudną grę. I to ich niszczy. Bo nic ich nie rani bardziej niż widok ciebie, niezłomnego, silnego, całego. Nic ich bardziej nie niepokoi niż uświadomienie sobie, że wszystkie próby, by cię zaszkodzić, były bezowocne. Jesteś dowodem na to, że sprawiedliwość się zdarza. Co czują teraz? Co wiedzą? Oni wiedzą, że się pomylili. Czują ciężar winy, nawet jeśli próbują to ukryć. Może nigdy nie przyznają się do tego, może nigdy nie zdobędą się na odwagę, by przeprosić, ale w głębi duszy wiedzą. Wiedzą, że każdy ich czyn wrócił do ich własnego życia. Wiedzą, że teraz są postrzegani takimi, jakimi naprawdę są. Czują strach przed tym, co jeszcze ma nadejść. I co najgorsze, wiedzą, że nie ma już odwrotu. Mogą udawać, mogą próbować żyć tak, jakby nic się nie wydarzyło. Ale życie już nalicza rachunki. A z każdym mijającym dniem to, co zrobili, odbija się na ich własnej drodze. A ty? Już nie musisz się tym martwić. Cykl został zamknięty. Ty kroczyłeś do przodu, podczas gdy oni zostawali za plecami. To, co ci zrobili, nie uwięziło cię, nie sparaliżowało cię, nie zniszczyło cię. Wręcz przeciwnie, ty wzrosłeś, ty dojrzałeś, ty się nauczyłeś. I teraz, gdy posuwasz się naprzód, gdy na horyzoncie pojawiają się nowe możliwości, gdy życie nagradza cię za podążanie właściwą drogą, oni pozostają w tyle, uwięzieni we własnej truciznie, uwięzieni we własnych kłamstwach, uwięzieni we własnych błędnych wyborach. Nie musisz się oglądać za siebie. Oni będą przyglądać się, jak posuwasz się dalej, niż kiedykolwiek sobie wyobrazili. I to ich najbardziej rani. Ich czas się skończył. Twój dopiero się zaczyna. I to jest nieuniknione. Nic nie może powstrzymać tego, co już się dzieje. Niezależnie od tego, jak bardzo będą się starać, by się temu przeciwstawić, jak bardzo będą usilnie dążyć do odwrócenia tego, co już zostało postanowione. Gra skończyła się dla nich. A teraz każdy dzień będzie przypomnieniem, że ich wybory miały swoje konsekwencje.
Arogancja już ich nie chroni. Manipulacja przestała działać. Sojusze, które zbudowali na fałszywych podstawach, rozsypały się jak kurz na wietrze. Widzą się samotnie, bez wyjścia, bez wymówek, bez nikogo do obwinienia, poza sobą samymi. A ty jesteś wolny. Wolny od ciężaru, który próbowali nałożyć na twoje ramiona. Wolny od strachu, który chcieli zaszczepić w twojej głowie. Wolny od niewidzialnych łańcuchów, które próbowali cię obwiązać. Poszłeś naprzód. Stałeś się kimś jeszcze silniejszym. Udowodniłeś, że nikt nie może cię zniszczyć. I oni o tym wiedzą. Co kiedyś było bólem, teraz jest twoją siłą. Pamiętasz wszystko, co przeszedłeś. Każde upokorzenie, każde twarde słowo, każdą chwilę, kiedy czułeś, że nie wytrzymasz. Ale zobacz, gdzie jesteś teraz. Ból cię nie zatrzymał. Cierpienie nie było twoim końcem. Przeciwnie, każdy cios, który próbowali ci zadać, tylko cię wzmocnił. Każda zdrada nauczyła cię dostrzegać więcej niż tylko pozory. Każda niesprawiedliwość pokazała ci, kto naprawdę jest po twojej stronie. Odzyskałeś siłę. I tego nikt ci nie odbierze. Teraz, kiedy na ciebie patrzą, nie widzą kogoś słabego. Nie widzą kogoś, kogo można zmanipulować. Nie widzą kogoś, kto może być oszukany. Widzą kogoś, kto przeżył wszystko, co próbowali uczynić. I to ich prześladuje. Chcieli zobaczyć cię upadającego. Ale teraz to oni są na ziemi. Los jest ironiczny. Śmiali się z twojego bólu, ale teraz to oni płaczą. Czuli się u władzy, ale teraz stracili wszystko. Co kiedyś było twoją słabością, teraz stało się twoją największą siłą. A to, co kiedyś było ich dumą, teraz jest powodem ich upadku. Patrzą na ciebie i widzą kogoś, kto nie potrzebuje ich już więcej, kto nie przejmuje się ich opiniami, kto już nie cierpi z powodu tego, co zrobili. I to jest największa porażka, z jaką mogą się zmierzyć. Nie ma już powrotu, czas minął. Rzeczy się zmieniły. To, co się wydarzyło, pozostało w przeszłości, ale konsekwencje wciąż żyją w teraźniejszości. Mogą próbować wrócić. Mogą próbować się usprawiedliwiać. Mogą nawet udawać, że nic się nie stało. Ale w głębi duszy wiedzą, że nie ma dla nich już miejsca w twoim życiu. Cykl się zamknął. To, co miało być rozwiązane, już jest rozliczane. A ty? Ty nadal rośniesz, silniejszy, mądrzejszy, bardziej gotowy niż kiedykolwiek. To, co zostało zrobione przeciwko tobie, nie powstrzymało cię, nie zniszczyło, nie złamało. Ale oni odczuwają ciężar tego, co zrobili.
Każde działanie ma swoją cenę, a ich właśnie nadeszła. Kłamstwa już nie podtrzymują ich narracji. Ludzie widzą, kim naprawdę są. I nic nie może być bardziej katastrofalne dla kogoś, kto żył w pozorach, niż zostać zdekonspirowanym. Nie musisz już podnosić głosu, aby coś udowodnić. Nie musisz już się usprawiedliwiać. Twoje własne życie jest odpowiedzią. Twój rozwój, twoja siła, twój postęp. To wszystko mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo mogłoby powiedzieć. Podczas gdy oni w panice próbują uciec przed własnymi konsekwencjami, ty kroczysz pewnie, bo twoje sumienie jest czyste, bo zrobiłeś to, co było słuszne. A teraz sprawiedliwość, która wydawała się odległa, stoi tuż przed twoimi oczami. To, co kiedyś cię raniło, teraz już cię nie dotyka, pamiętasz, kiedy to wszystko bolało? Kiedy każde złośliwe słowo wydawało się uderzeniem w pierś? Kiedy każda zdrada sprawiała, że wątpiłeś, czy naprawdę jesteś na właściwej drodze? To już minęło. Nie czujesz już tego bólu, bo teraz rozumiesz, że to nigdy nie miało z tobą nic wspólnego. Problem nigdy nie dotyczył ciebie. Problem zawsze dotyczył tego, kto wybrał działanie z fałszywością, z zazdrością, z złośliwością. A teraz oni stają w obliczu własnego odbicia. Wszystko, co zrobili, każde oszustwo, każda manipulacja, każda próba, by zmusić cię do zwątpienia w siebie. Wszystko to wraca do nich. A ty? Jesteś daleko od tego. Jesteś w pokoju. Nie chcą zmierzyć się z tym, co zrobili teraz, gdy konsekwencje nadeszły, próbują uciec. Wymyślają wymówki, próbują zmienić wersję historii, udają ofiary, ale nikt już nie wierzy. Ludzie widzą. Czas ujawnił prawdę. I nie ma już sposobu, by zatarć to, co zostało ujawnione. Chcą się wycofać, ale jest już za późno. I pomimo, że próbują naprawić sytuację, życie już nie pozwala im postępować jak dawniej. Drzwi, które wcześniej były dla nich otwarte, teraz się zamknęły. Szacunek, który mieli, już przepadł. Jedyną rzeczą, która im pozostała, jest pewność, że byli odpowiedzialni za własny upadek. Ty idziesz dalej, nie oglądając się za siebie, nic z tego już cię nie dotyka. To, co wcześniej cię raniło, dziś jest jedynie wspomnieniem. Nauczyłeś się, urosłeś, zwyciężyłeś. Teraz przeszłość pozostaje tam, gdzie powinna, za tobą. Twoja przyszłość na ciebie czeka. A w niej nie ma miejsca dla tych, którzy próbowali cię zniszczyć. Oni utknęli w swoim błędzie. A ty? Ty nadal idziesz naprzód. Mogą próbować udawać, że nic się nie stało, ale wewnątrz nich prawda krzyczy. Czas minął, ale ślady tego, co zrobili, wciąż tam są. Wiedzą, że popełnili błąd. Czują to w każdej decyzji, którą podjęli, w każdej stracie, z którą się borykają, w każdej ciszy, która wcześniej nie istniała.
Bo dawniej mieli kontrolę, a przynajmniej myśleli, że ją mają. Ale teraz wszystko jest poza ich zasięgiem. To, co kiedyś było bezpieczeństwem, stało się niepewnością. To, co kiedyś było władzą, przerodziło się w strach, a ty? Już się tym nie przejmujesz. Twój fokus jest na twoim życiu, na tym, co naprawdę się liczy. Nie marnujesz więcej energii na zrozumienie, dlaczego zrobili to, co zrobili. To już nie ma znaczenia. Liczy się to, że wyszedłeś z tego większy, silniejszy i nietykalny. Życie nie czeka na nich. Zostali z tyłu. Podczas gdy ty rośniesz, oni stoją w miejscu. Podczas gdy ty się rozwijasz, oni giną w wymówkach. Podczas gdy ty budujesz coś nowego, oni desperacko próbują odzyskać to, co już nie istnieje. Ale czas nie wraca. To, co zostało zrobione, nie może być cofnięte. Doskonale o tym wiedzą. I dlatego czują taki strach. Strach przed tym, że nikt ich już nie usłyszy. Strach przed tym, że zostaną zapomniani. Strach przed tym, że wyrzucili coś, czego nigdy nie będą mogli odzyskać. Ale to już nie jest twój problem. Już nie patrzysz wstecz. Już nie troszczysz się o to, co mówią, o to, co próbują zrobić. Bo wiesz, że to nic nie zmienia w fakcie, że przegrali. Przegrali szansę, aby postąpić właściwie. Przegrali okazję, aby się odkupić. Przegrali wszelką przestrzeń, jaką kiedykolwiek mieli w twoim życiu. A teraz pozostają tylko konsekwencje. Ciężar ich wyboru jest nieunikniony. Próbowali manipulować faktami. Próbowali zmusić cię do wątpliwości w siebie. Próbowali grać na twoich emocjach. Ale teraz to oni odczuwają to wszystko. Niepewność, którą próbowali w tobie zasadzić, teraz jest ich cieniem. Wina, którą próbowali ci przekazać, teraz pochłania każdą ich myśl. Pustka, którą kiedyś odczuwałeś, teraz należy do nich. I nie ma wyjścia, nie ma jak uciec, nie ma jak udawać, że nic się nie stało. Wszechświat oddaje wszystko, a ty po prostu żyjesz. To, co było lekcją dla ciebie, teraz jest ciężarem dla nich. Ilekroć próbowali sprawić, byś potknął się, wstałeś silniejszy. Ilekroć próbowali cię umniejszyć, urósłeś. Ilekroć próbowali cię wygumkować, świeciłeś jeszcze jaśniej. A teraz to, co wcześniej było grą dla nich, stało się męką. Chcieli cię zobaczyć złamanego, ale teraz to oni leżą na ziemi. Chcieli, żebyś się poddał, ale teraz to oni nie wiedzą, dokąd iść. Chcieli, żebyś wątpił w siebie, ale teraz to oni pytają się, czy jest jeszcze coś, co można zrobić. Ale już nie ma czasu. Cykl się zamknął. Przeszłość została za nami. A jedyną rzeczą, która im pozostaje, jest wspomnienie tego, co mogło być. I nigdy więcej nie będzie.
Ty poszedłeś do przodu. Oni zostali w przeszłości. Zebrali to, co zasiali. Ty wygrałeś. Skomentuj, sprawiedliwość została wymierzona. Daj lajka i zapisz się na kanał.